Fortnite, nowy sezon, ale jak powiem słowo na literkę zawierającą literę A, to odcinek się kończy. Zostawcie lajka i użyjcie kodu BROTTV. Lecimy, słuchajcie. O kur... Co to jest? Idziem. Here. Jezu. Ok. Dob. Ho. Tu. L. Idę sobie rzepkę skrobię. Jaki forest? Co u... Co? Co? O ma... O, what? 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 What tu się dzieje? Co tu się dzieje? O mój Boże.